No dobra, niech popluszcze sobie ta rzeczka. Kilka mostków. Nie odpuszczę. Pierwszy. I tak to z mostka jest. Z mostku. Ta dolina rzeczki w tym miejscu się jakby rozszerza. Drugi mostek jest nad terenem. Jeszcze w połowie dwudziestego wieku to był zbiornik wody, bo miejsce nazywa się Stary Folusz i był tu od osiemnastego zakład folowania sukna. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym zostało to miejsce uznane już jako zabytek i podlegało ochronie. Właściciel niedalekiej Rzeczycy i Polanowa zbudował tutaj też karczmę, także była i funkcja rekreacyjna do tego zakładu przysposabiania płót sukna. Wszystko to jest opisane na fajnych tablicach, które znajdują się wkoło. Jest i mostek numer trzy, no i ruiny foluszu, który wyglądał jak młyn, który miał koło młyńskie, ale ono napędzało młoty i te młoty przysposabiały sukno do dalszego użycia. Coś tutaj leży, jakby liścik. trzysta. trzysta do zobaczenia. Rezerwat Dolina Pustynki. Ale na drugiej stronie jest coś napisane. Przechodniu, powiedz całemu światu, że tu jest rzeczka Pustynka koło Polanowa, posłuszna prawom natury. Czy to nie jest parafraza tego napisu, tej inskrypcji w Termopilach, gdzie leży trzysta Spartan? trzysta? trzysta do zobaczenia, trzysta Spartan. I Dolina Pustynki, jak ten wąwóz pod Termopilami. I jeszcze wąwozów mnóstwo, które o, znajdują swój kres w Pustynce. Rezerwat to drugi z tych siedmiu utworzonych na stulecie lasów państwowych w Zachodniopomorskim. Prawie czterdzieści hektarów, o trzydzieści pięć hektarów otuliny. No i właśnie ta naturalnie ukształtowana rzeka o takim podgórskim albo górskim charakterze. Jest też pustynka, która uchodzi do jeziora Łebsko, też przepiękna rzecz. Razem z Łebą tworzą Izbickie Bagna. A ta pustynka uchodzi do rzeki Grabowej i ja tam. Ale jeszcze spojrzenie na Co najmniej trzysta przebiśniegów. Czyżby one były poświęcone Leonidasowi i jego towarzyszom? Jak cudnie, że jesteście.